Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, kłania się Piotr Sitniewski, założyciel i prowadzący stronę jawność kropka p l. Zapraszam tradycyjnie do subskrypcji kanału na YouTubie, zapraszam również do grupy na WhatsAppie, admin publicznej informacji, a z tych, tych z Państwa, którzy chcą pogłębić swoją wiedzę, porozmawiać o dostępie do informacji bezpośrednio, dwudziestego trzeciego października będę prowadził online takie szkolenie. Zapraszam na stronę jawność kropka p l, szczegóły będą pod nagraniem. Proszę Państwa, dzisiaj zajmiemy się bardzo ciekawym zagadnieniem, takim fundamentalnym, powiedziałbym, no, pierwszym tematem, który pojawia się w głowie u wnioskodawcy, który chce takie pismo z ustawy o dostępie do informacji publicznej złożyć. Jak ten wniosek złożyć? Jak złożyć wniosek o dostęp do informacji? Proszę Państwa, no tutaj oczywiście kluczowym jest artykuł szesnasty, który stanowi o tym, że na etapie wniosku nie stosujemy przepisów kodeksu postępowania administracyjnego, gdyż to nie jest podanie i to w ogóle nie jest postępowanie administracyjne. To już nam otwiera pewną dużą dość pulę rozwiązań manewrowych ze strony wnioskodawcy, natomiast kluczowy jest też artykuł dziesiąty ustęp drugi, który to przepis jest jedynym tak naprawdę przepisem, który wprost mówi o tym, że wniosek jest odformalizowany, że wniosek może być złożony w formie ustnej również, a nie tylko w formie tradycyjnej. Jak już mówimy o tym artykule dziesiątym ustępie drugim, to proszę zwrócić uwagę, że ten przepis można rozumieć na dwa sposoby. Można rozumieć bardzo literalnie, ale można go rozumieć też stosując wykładnię pewną celowościową i taką praksologiczną, bardzo taką praktyczną. I o tym za chwileczkę właśnie powiem, jak będę mówił o właśnie o tym slajdzie. Jakie są trzy sposoby, jakie są trzy możliwości złożenia wniosku o dostęp do informacji? No jest wniosek ustny, tradycyjny. Może on nie jest tradycyjny, ale taki najprostszy. Wniosek pisemny i wniosek elektroniczny. Zajmijmy się na początku tym wnioskiem ustnym. Kiedy ten wniosek może być złożony ustnie? No właśnie tutaj, proszę Państwa, mamy ten przykład tej wykładni, czy to mm, takiej wykładni literalnej, czy takim wymiarze praktycznym tego. Jakbyśmy literalnie odczytywali artykuł dziesięć ustęp dwa, to z niego wynikałoby, że wniosek można złożyć ustnie wtedy, kiedy są spełnione łącznie dwa warunki. Po pierwsze, można uzyskać odpowiedź ustnie, po drugie, można uzyskać ją niezwłocznie. I w obu tych warunkach tak naprawdę poszukujemy odpowiedzi na to, czy te warunki się ziszczą w tym konkretnym urzędzie, w tej konkretnej instytucji. Bo to, czy wniosek może spotkać się z reakcją niezwłoczną od razu, tak, niezwłocznie udostępniona, czy może być udostępniona ustnie, nie wynika ani z ustawy o dostępie, ani z chęci wnioskodawcy, ale z tego, jak jest w tym danym urzędzie, tak powiem w skrócie, uregulowana w takim wymiarze wewnętrznym kwestia, procedura, ścieżka realizacji wniosków o dostęp do informacji publicznej. To jest jakby rzecz kluczowa. Jeżeli mamy w Polsce na przykład trzysta kilkadziesiąt sądów powszechnych, to w każdym z tych sądów powszechnych może być inna praktyka realizacji wniosków o dostęp, inna jest ścieżka, inne osoby się tym zajmują i inna jest liczba osób zaangażowanych w przygotowywanie odpowiedzi na wnioski. Oczywiście zależy od skali, bo to jest jakby oczywiste. I e, więc jeżeli byśmy literalnie traktowali ten przepis, to bym powiedział, że on tak naprawdę rzadko kiedy daje możliwość złożenia wniosku ustnie. Bo proszę Państwa, wniosek ustny to nie tylko sytuacja, kiedy ja face to face się z kimś widzę, tak, bezpośrednio. Twarzą w twarz, o tak powinienem powiedzieć, ale to jest również sytuacja, kiedy ja dzwonię, prawda? Na stronie jednego ze starostw spotkałem ostatnio zapis, który mówił, że można łączyć się ze starostwem za pośrednictwem WhatsAppa i Messengera. W związku z tym łączyć się w celu złożenia wniosku. W związku z tym to wszystko jest możliwe. Ale ustawa mówi, no właśnie, to zależy. No nie ode mnie jako od ustawodawcy, to zależy od tego podmiotu, który jest pytany. Bo to u niego poszukujemy odpowiedzi, czy może być niezwłocznie udostępniona odpowiedź ustnie. Bo ustawodawca tego nie wie. Ustawodawca tylko daje taką możliwość. Więc ja bym chciał tu poczynić taką jeszcze jedną uwagę. Proszę zwrócić uwagę, że dostęp do informacji publicznej nie jest jedyną ścieżką informacyjną pomiędzy władzą a obywatelem. To nie jest jedyna ścieżka informacyjna. To jest jedna z wielu ścieżek informacyjnych. Będzie o tym na pewno nagranie jakieś. Jest jedną z wielu ścieżek informacyjnych. To nie jest tylko dostęp do informacji. Jak mawia Grzegorz Sibiga, profesor Grzegorz Sibiga, którego serdecznie pozdrawiam, e, którego opinię zawsze sobie wysoce cenię, e, dostęp do informacji publicznej jedno ma imię. Tak, ma nie jedno imię. Dokładnie tak jest. I dostęp do informacji publicznej, paradoksalnie to nie tylko ustawa o dostępie do informacji publicznej. Gdybyśmy powiedzieli szerzej, to bym powiedział, że w dzisiejszym świecie jawność życia publicznego to w małym stopniu jest już ustawa o dostępie do informacji publicznej. Ustawa o dostępie do informacji publicznej w moim przekonaniu zaczyna proces zwijania się. I to takiego dość szybkiego.
No dobrze, no to jak rozumieć ten przepis? Już mówię, proszę Państwa, ten przepis, tak naprawdę artykuł dziesięć ustęp dwa, to jest pewna wskazówka dla podmiotów obowiązanych, które to podmioty obowiązane powinny, i takie praktyki ja spotykam, i one są właściwe, i one powinny być tak właśnie realizowane, że ten przepis mówi takiemu wojewodzie, czy marszałkowi, czy staroście: drogi wojewodo, drogi marszałku, drogi starosto, w twoim urzędzie realizując wnioski o dostęp do informacji publicznej, ty możesz, ty możesz dopuszczać wnioski ustnie. To jest twoja decyzja. Nawet jeżeli odpowiedź nie będzie niezwłoczna. Nawet jeżeli odpowiedź nie będzie od razu. Ona może być też pisemna lub inna. Więc na ten przepis trzeba patrzeć z punktu widzenia takiego bardzo praktycznego. Jaki jest cel tego przepisu? To nie jest samo odformalizowanie dla odformalizowania, bo to jest jakby chaos dla samego chaosu. To odformalizowanie ma na celu ułatwienie tego postępowania, żeby obywatel nie bał się albo nie czuł się jakby onieśmielony tym, że nie zna procedur administracyjnych, że nie zna y, tych mechanizmów biurokratycznych i że on najważniejsze, że przychodzi z jakąś ideą, która go interesuje i ta administracja mu pomoże czasem w odkryciu mandrów własnego umysłu. No i to pięknie wyszło. I wnioskodawca, no i taka jest rola służebna administracji po prostu, tak? Jak na nas plują, to nie udawajmy, że deszcz pada. To jest jakby druga strona medalu. I e, artykuł dziesięć mówi, i teraz chcę podać takich przykładów kilka. Bardzo często taka praktyka występuje w dużych organach administracji samorządowej, gdzie są biura obsługi interesantów, biura obsługi mieszkańców, punkt obsługi interesantów, one różnie się nazywają. To są bardzo często takie wejścia do urzędów, gdzie mamy boksy takie, gdzie możemy przyjść, prawda, usiąść, powiedzieć, że słucham, taka i taka sprawa, a no to on kieruje, prawda, nadaje jakiś numer sprawie, ewentualnie taki początkowy i tam proszę iść do pokoju numer sześć, szóste, piąte, siódme i tak dalej. I taki obywatel często przychodzi, w sądach są przecież biura obsługi interesantów, tak? I w tym biurze taki obywatel, poza tym, że załatwia swoje sprawy, jakieś tam spadkowe czy inne, może wpaść na pomysł złożenia wniosku. I wtedy administracja jest przygotowana na przyjęcie ustnie wniosku. I stąd właśnie występują formularze ustnego przyjęcia. We wzorach pisma na stronie jawność kropka p l, zakładka baza wiedzy, są wszystkie wzory pisma, tam też jest taki wzór pisma ustnego przyjęcia wniosku. Więc z punktu widzenia administracji istotne jest, żeby administracja pozostawiła ślad nie tylko tego, jak się zachował obywatel, ale również tego, jak się zachowała administracja w odpowiedzi na ustne zgłoszenie. Bo literalnie rzecz analizując, można by rzeczywiście powiedzieć, że artykuł dziesięć ustęp dwa daje możliwość ustnego zgłoszenia tylko wtedy, kiedy jest możliwa odpowiedź ustna i niezwłoczna. I tu oczywiście administracja może się bronić, że to jest niemożliwe, ponieważ u nas każda sprawa musi być dogłębnie przemyślana i nie ma tak, o, że prawda, jest wniosek i od razu jest odpowiedź. To wbrew pozorom nie jest pozbawione sensu, bo rzadko kiedy wnioski o dostęp do informacji są takie, powiedziałbym, banalne. One wydają się banalne z punktu widzenia wnioskodawcy, ale jak się później administracja tam po drugiej stronie nad tym zastanowi, to może się okazać, że to nie jest takie oczywiste. Niewinnie sformułowane pytanie może dotyczyć wcale nie niewinnych spraw, które mogą z jakiegoś powodu być uznane za takie, które trzeba wyłączyć z jawności. No ale to już zależy od okoliczności. Więc tak wygląda ta pierwsza kwestia, czyli można złożyć wniosek ustnie, tak? Czy sobie powiedzieć, można złożyć ustnie. Następnie Państwa można złożyć pisemnie. Tu przypominam tylko, że wniosek o dostęp do informacji publicznej nie jest podaniem w rozumieniu K P A. A więc on może złożyć pisemnie, on nie musi go podpisywać, co oczywiście rodzi pewne skutki. W poprzednich nagraniach była o tym informacja. Skutki bardziej negatywne dla wnioskodawcy niż dla samego podmiotu obowiązanego, ale jak to powiedziałem w jednym z podsumowań, to jest taki wniosek, który dość problematyczny, tak? Że trzeba go uzupełniać, trzeba wzywać go do uzupełnienia braków formalnych. I proszę zwrócić uwagę, i my tracimy czas na czynności, które musi wykonać administracja, które są błahe. One są, znaczy one nie są zbędne, ale one nic nie wnoszą. Tak, znaczy one wnoszą w tej danej sprawie, ale przecież można by tego uniknąć. Ten czas poświęcić, nie wiem, pójść na grzyby, tak? Albo jakieś inne zajęcia ciekawsze. Więc yy, tak bym do tego starał się podchodzić, tak, że forma pisemna to jest oczywiście, i ona jest znikająca tak naprawdę, ale pamiętać o tym odformalizowaniu. I trzecia forma to jest forma, proszę Państwa, elektroniczna. Tutaj w tej mojej książce o dostępie do informacji publicznej w pytaniach i odpowiedziach, wzory pism, e, trzecie wydanie. Kończę pisać czwarte wydanie, od razu Państwu powiem, pod koniec roku będzie gotowe, dwa tysiące dwudziestego piątego. Mówię o dwóch formach elektronicznych, forma sformalizowana i odformalizowana. Forma sformalizowana to jest taka forma, w której mamy spełnioną zasadę pisemności z K P A.
Czyli ePUAP, podpis certyfikowany bądź podpis własnoręczny. Natomiast odformalizowane to są wszystkie możliwe interakcje dzisiaj w internecie. Facebooki, Messengery, media społecznościowe, Twittery, WhatsAppy, et cetera, et cetera, et cetera. Wszystko jest dzisiaj możliwe, tak? Czego technologia nie wyklucza. W związku z tym ta forma elektroniczna, trzeba zawsze pamiętać o tym podziale na formalizowaną i na niesformalizowaną. Obie są możliwe, jeśli chodzi o etap samego wniosku. Czym innym jest, czy wtedy można wydać decyzję. No i proszę Państwa, dwa orzeczenia, które jakby odnoszą się do tego zagadnienia w sposób taki oczywisty. Za wniosek pisemny uznawać również należy przesłanie zapytania drogą poczty elektronicznej e-mail i to nawet wówczas, gdy do jego autoryzacji nie został użyty podpis elektroniczny. To na jaki adres mailowy to będzie w kolejnym nagraniu. Wnioskodawca nie jest zobligowany do uzyskania informacji, czy wniosek został przez organ odebrany. To jest też często takie pytanie, proszę Państwa. Jak wnioskodawca mnie pytają, czasami wnioskodawcy, jaką ja mam pewność, że wnioskodawca, że, przepraszam, adresat mojego wniosku otrzymał wniosek? To ja na to odpowiadam, żadnej, żadnej. A dlaczego żadnej? Bo sam żeś taką formę wybrał. Wybrałeś formę odformalizowaną, licz się z tego konsekwencjami. Jest miło, łatwo i przyjemnie, ale jak przychodzi co do czego, to ty masz niewielki ślad albo trudno jest ci udowodnić, że oni to otrzymali. Gdybyś miał ePUAP i wysyłał wnioski ePUAP-em czy podpisem certyfikowanym, prawda, przy e-doręczeniach, to miałbyś pewność. Byłoby prawne mniemanie, że to zostało tam doręczone, a tu nie ma takiej pewności. Więc to jest takie wszystko balansowanie na pewnych takich bardzo miękkich resorach. Tak? Podsumowując, wniosek nie musi być podpisany, wniosek musi określać, co chce otrzymać wnioskodawca, a to, w jaki sposób wnioskodawca złoży wniosek, jest rzeczą wtórną. Rzeczą pierwotną, najważniejszą jest to, ażeby wniosek dotarł do adresata. Czy on będzie ustnie, czy on będzie pisemnie, czy elektronicznie. Zawsze zachęcam do podejmowania czynności, które mają na celu pozostawienia śladu, zarówno ze strony pytającego, jak i ze strony podmiotu zapytanego. Pozdrawiam serdecznie, kłaniam się, do usłyszenia.